Siema, z tej strony Tobis i dzisiaj sobie zagramy Spintires. Nie, to nie jest Car Mechanic Simulator, to jest Spintires. Dobrze, bez zbędnego gadania, bo nie potrafię gadać. Rozpoczniemy sobie na najprostszym, czyli na wybrzeżu, na najprostszej mapie. Dwa punkty pojazdu tylko, no to... Właśnie teraz się zastanawiam, czy brać to, co jest, czy ja sam nie wezmę sobie tego. A wezmę ten. I tutaj usunę. Dobra, wszystko gra. No to rozpocznij grę. No i proszę bardzo. To zamkniemy. Mogę coś jeszcze, mogę zamontować, mogę koło zapasowe, ale ja bym chciał nadwozie furgonowe. I chyba już koło zapasowego nie mogę, dobra. Narzędzie garażowe koszyk? Say what? A, coś tutaj dodali, a ja nic o tym nie wiem. No dobra. I to jest, i to dodaje. A, punkty warsztatu, no proszę. I też punkty naprawy. A to? Punkty naprawy? No nieźle. Dobra. Ty, no. Tak więc chyba sobie pojedziemy pierw odblokować tego skubańca. Tak będzie najlepiej. No, tak będzie najlepiej. Dobra. No to trzeba odpalić te skubaństwo. Uruchom silnik. O! Zawsze jest włączona blokada dyferencjału. Nawet nie wiedziałem. A testowałem sobie tym. Znaczy to nie jest modyfikacja, bo to jest akurat od autorów. I to jest... Właściwie, bo tam pisze, że to jest modyfikacja certyfikowana, ale dostałem to wraz z aktualizacją. Dziwne. A chyba niepotrzebnie sobie przyczepiłem tą przyczepkę. Dobra, 4x4 jechone. Wow, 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 wow. Nie w te błoto. Teraz nie wiem, jak te odcinki będą wyglądać. Czy po prostu dam 15 minut jak z Car Mechanikiem, czy po prostu zrobię dłuższe. Znaczy, jak będzie mnie internet ten maltretował. Jeśli internet będzie mój w złym stanie, no to w takim razie będę musiał to pociąć. Znaczy nie wiem, czy w ogóle będę ciął. Ha, to jest najlepsze. Kurczę, ale ładnie daje. No! Aż! Wyższy bieg daje sam.
To się tam buja ten kierowca. Kurczę. Tak. No, przyczepka się nawet ładnie prezentuje. Tej przyczepki jeszcze nie testowałem, tak. By the way. No ładnie. Dawaj! A. To jest... Teraz co to jest? ZIL? To nie jest chyba ZIL. To jest jeszcze coś innego. Kras, Kamaz, nie wiem. Nie znam się na ruskich markach. Ale wiem, że tamto to jest Ural. Co teraz widzicie. A! No. Dlatego nie chciałem jechać. I odblokowaliśmy. Dobra, to teraz mam pytanie. Czy teraz jechać po te drewno? Znaczy no tutaj załadować się i potem... No, do celu dostarczyć, do tych dwóch celów. No, są dwa cele. Czy po prostu wziąć tego, co mam, przyjechać i odkryć te ukrywane. I no to dla mnie będzie prościej. I chyba tak właśnie zrobię. Tak chyba będzie najlepiej. No dobra. A jeszcze punkty warsztatu. Oj, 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 oj. No to ma tylko jeden punkt warsztatu, ale co, będę się wracał specjalnie 3 razy? Raczej nie. To może zrobimy inaczej. Zrobimy tak, że weźmiemy tego Urala. Wow. Dobra, nic mu nie będzie. Poczepimy do niego naczepę chyba nie, tylko wezmę sobie nadwozie furgonowe. Nie, nie furgonowe. Nadwozie z plandeką i z tyłu ten garage cart. Ale blokadę dyferencjału to możesz sobie włączyć, bo to nie zżera ani więcej paliwa chyba. Nie, tyle samo zżera, dobra. Więc z powrotem ta trasa, kurczę. Ładnie było to pryska. Pięknie.
Kurczę, nie poinformowałem was, jaka to jest wersja gry. Ja sam nawet nie wiem. Nie, najwyżej wam teraz adnotację dam, że wersja gry jest taka. Gdzieś będzie pewnie. Jak oczywiście nie zapomnę, bo znając moją pamięć, to kurczę. Uuu, halo, halo, halo. Wyższy bieg. No, wyższy bieg. O. Tu na jedno wychodzi. Znaczy, no ten... Kurczę! Ten bieg daje nam to, że jak przykład jak pod górkę podjedziemy, no to nie zwolni nam, tylko będzie cały czas tą samą prędkością. Chyba że staniemy gdzieś, uderzymy albo co. A ten, to po prostu jest automat teraz, o, co włączyłem. To jak podjedziemy pod górkę, no to zwolni i ten. No i ten tego, bo to ten, wiecie co. Dobra, my już do warsztatu dojeżdżamy. Znaczy ja dojeżdżam, bo wy to tylko oglądacie. No a, sobie już zaryłem. A, dobra. Nieważne, wszystko zdemontuj. Co tu jeszcze jest zamontowane? To zdemontuj, to też zdemontuj. I teraz tak. Skrzyniowe to nie jest. Skrzyniowe z plandeką. I jeszcze Garage card. Garage? To jest ten? Tak. Dobra, no to jedziemy odblokować warsztat. Ja już sobie na tej mapie pojeździłem, bo mam chyba od premiery gry tą grę. Od premiery? Chyba nie. Nie, od premiery nie mam. Ale pierw pojedziemy sobie do tego warsztatu. Dobra, znam mniej więcej drogę, to pojadę na ślepo. Wiem, że tędy muszę jechać. Kurczę, nie mam o czym z wami gadać, kurczę. Tak teraz w ciszy będę jechał, bo nie mam o czym gadać. A i chyba sobie zapomniałem opon zmienić.
Nie wiem, aktualizacji chyba zmienili. Że nie można chyba opon, tylko są te. Dobra tam. Ja nie dam rady! Proszę. No dobra, tak trochę średnio. Tutaj zawsze te wielkie błoto kurczę jest. Muszę się trzymać tej strony, bo zawsze wpadnę w to drzewo. To. Pokazuję wam teraz palce na monitorze. Na pewno widzicie co. Tak. Moja logika. Brawo ja. Nie, ładnie dopracowany jest ten mod. Akurat on chyba jest od początku gry, ale chyba coś w nim grzebali. To chyba za tym zakręcie będzie obszar do odkrycia. Tak mi się wydaje. Tutaj kiedyś był obszar do odkrycia, co nie? A może tam? I znowu pokazuję palce na monitorze. Przecież wy tego kurczę nie widzicie. No powinno być gdzieś tam. O, kursorem. Tu gdzieś powinno być, albo tutaj. Już nie pamiętam. To w ogóle Co im pikło? Mój zegarek. A. To w ogóle to sorry za to, że jest tak mało filmów, ale no wiecie, mam szkołę jeszcze. Muszę to jakoś wszystko ogarnąć. To wiecie, jak to jest. Uuuu! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj ta! A! Pięknie. Ten już wyjechał. Jak ten już wyjechał, to wszystko gra. Widziałem że tutaj fajną modyfikację, że można sobie mostek zrobić z takiej z drewna. Z tartaku, kurczę. Fajna modyfikacja, ale nie wiem, czy ją sobie wgram. Bo nie wiem, czy jest kompatybilna z tym patchem. Dawaj ta! No i mamy ulicę. No i teraz mamy tak jakby z górki. Ale potem będzie jeszcze kawałek pod górkę. Dosłownie pod górkę. Hyper mogę wyłączyć. Czekajcie, zrobię wizytówkę do filmu. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tak ładnie zrobię na prosto. O! Stop.
F12. O. Łe, nie, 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 nie. Print screen? Nie. Znaczy no zrobiło mi, ale z chudem. A jak już ustawiłem sobie, żeby bez chud zrobiło. A jaki tu przyciskiem było? F2? Teraz was zanudzam, kurde, tym jak tutaj robię screeny. Dobra, tam kij z nim. A zajęcie najwyżej z chudem. Albo ten chud jakoś sprytnie... Wow! Zakryje. Tutaj proszę bardzo, mamy obszar do odkrycia. O, o, o! Gotowe. Teraz cofać z tą przyczepką. No dobra. Dobrze, dobrze kręcisz, dobrze. Ty, a mi dobrze idzie. Za dobrze. No, za dobrze. Ale przynajmniej już ta przyczepka nie wywala. Jak było wcześniej. Kiedyś to kurde taka mała przyczepka mogła przewrócić całego kurde ciężkiego tego. Całego maza mogła wywrócić. Teraz gdzie tam? Chociaż? Nie, bo jeszcze tego nie sprawdzałem. Uuu! I zaś się w kamienie wrąbałem. Gdzieś tutaj muszę skręcić, ale teraz... To było chyba przed zakrętem jakimś. To gdzieś tutaj. Bo to jest ta mała, mała rzeczka. Powinien być taki mostek. To jest chyba tutaj. Tak, to jest tutaj. To dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. A nieraz na tym mostku się wywaliłem. No i to jest właśnie pod górkę. Tutaj już wszystkie systemy mam załączone. Wszystkie dobrodziejstwa. Zobaczymy jak tu... Nie jest to. Bo cały czas bieg będzie zmieniać, to po prostu ustawię na góralską jedynkę. Ja tak sobie nazwałem to góralska jedynka. Dobra, jakoś jedzie. Oj, tutaj mamy kraza. Tym krazem nie lubię jeździć. Bo zawsze on się zatapiał. Ja go nienawidziłem przez to. Ale coś mówili ci autorzy gry, że coś zmienili w nim. Że chyba już się tak nie zakopuje. Znaczy, napisali, że fizykę zmienili. Ale jak bardzo? Dobra, rozładuj.
O, aha! Mam góralską jedynkę, a ja tutaj chciałem cofać na S. No nieźle. Dobra, pokażcie mi mapę. No ładnie sobie odblokowałem. Wiecie, co tak sobie myślę? Że nie ma sensu tutaj jechać po to drewno, jak ja mam takie umiejętności, że mogę ze składu drewna sobie spokojnie wziąć drzewo. Dobra, ale to jeszcze chwila, bo jeszcze muszę ten warsztat odblokować, potem jeszcze wszystkie ukrywanie. Potem może jeszcze odblokuję sobie wszystkie pojazdy w grze i zaś dopiero do celu. Tak będzie najlepiej. Tak sądzę. O, dobra. Już się zapatrzyłem. Teraz co robimy? Dobra, to w dzisiejszym odcinku sobie odblokujemy wszystkie warsztaty. Będzie trochę dłuższy. Mam nadzieję, że nie będziecie mi to za złe. Na chwilę, przecież... Czy ja mogę tutaj... Mogę koło zapasowe. O, super, mam punkty naprawy. Spornik, przedni wydech nie. Jak założę ten przedni wydech, to z jakiejkolwiek górki zjadę albo pod górkę, będzie zawsze mi najwięcej łapał uszkodzenia. To nie, to mi się nie opłaca. Ale trzeba ten wydech zamontować, jak się jedzie z... Jak cysterną paliwową. No, przedni wydech? No. Właśnie trzeba. Ale ja nie z takich. To jedziemy. Panie, hamuj silnikiem, bo zaspać hamulce. Wow! Widzicie? Już bym miał uszkodzenia, gdybym zamontował ten wydech. Chyba że coś zmienili. Ja teraz oczywiście jadę na pamięć. Tutaj muszę skręcić. Dobrze, i sobie jodymy. Dawaj. Tutaj trzeba skręcić. Łopanie, jak sobie zawróciłem szybę. No. Dyfer. I heja. Póki co bez AWD. AWD włączę, gdy już będzie faktycznie krytyczna sytuacja. Albo gdy po prostu zwolni mi na tyle, że się wkurzę. Kurczę, naprawdę ładnie zrobili tą fizykę.
Ale podobno mówią, że to nie jest symulator. To jest po prostu zręcznościówka. No niektórzy mogą się kłócić, niektórzy nie, ale... Ja po prostu... Jeszcze nie widziałem żadnej gry, która właśnie tak by się skupiała na offroadzie. No, dobrze mówię? Offroadzie? Coś w tym stylu. O, już widzę warsztat. Ta mapa póki co jest łatwa, ale kurczę, na innych... Najgorsze chyba dla mnie będzie wzgórze i ten. Powódź. I jeszcze jedna była taka, której nie lubiłem. Nie, w sumie to wszystkich. Znaczy no wszystkie mapy oprócz tej mapy, co teraz jeżdżę, są trudne. Moim zdaniem. To jest akurat taka łatwa. To jest taki wstępniak. Tak powiem. Tutaj już skręcamy sobie do warsztatu. Chyba sobie zakończymy odcinek. O! Widzieliście? Już bym złapał, gdybym miał przedni wydech. A ten przedni wydech to nic nie zmienia. Zaraz wam pokażę. Gdzie jest ten przedni wydech? Aż ta kamera! Przedni wydech. To nic nie zmienia. Tutaj nadal jest ten wydech. Tylko że on jest nieaktywny i to w sumie w tyle. Dobra. Czy ja widziałem takie coś czerwonego? Nie, nic nie brałem przed odcinkiem, jakby co. Dobra, spójrzmy sobie na mapę. No teraz to... O, odkryjemy sobie jeszcze to ukrywanie, bo akurat wiem, jak do niego się dostać. Teraz sobie zamontujemy tak. Nadwozie furgonowe. Koło zapasowe. Tak i tak. O, dobra. Nie było opon. Nie było opon do zmiany. Ale za moich czasów do tego dało się, kurde, włożyć opony od gazika. Za moich czasów. A teraz czasy się zmieniają. Kolejny obszar odkryty.
Dobra, chyba na tym sobie zakończymy odcinek. Bo chciałem jeszcze go dzisiaj wysłać. Ale pewnie tak się nie stanie. Bo jest dosyć późna pora. Po prostu przez noc będę wysyłał. Ale to bym musiał skopiować na laptopa. Dobra, jakoś to się ogarnie. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Wiadomo, jest trochę nieśmiały, ale mam nadzieję, że w kolejnych produkcjach już będę trochę bardziej śmielszy. No i w sumie to tyle. Tak. No tak, wszystko. Tak więc na razie.